Rejestrując się w platformie gamerhash.co, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Assassin's Creed Origins. W poprzednim odcinku udało nam się zrobić parę zadań pobocznych i trafiliśmy do Syrenejki, czyli regionu ostatniego, który ma zadania poboczne. Aktualnie mamy tutaj 2, 4, 6, 8, 9, chyba 9 zadań z tego co widzę. Więc możemy zabierać się za robotę. Mamy tutaj zadanie władza absolutna i obok praktycznie, że pułapka na myszy. I chyba jeszcze tutaj koło areny, czy dobrze się bawicie, albo czy źle się bawicie. Mam nadzieję, że uda nam się w dzisiejszym odcinku te trzy ukończyć zadania. Bo jednak w poprzednim odcinku zrobiliśmy jedno zadanie w Syrenejce, które było akurat wybitnie szybkie i dało nam 3000 expa, więc taką typową ilość. Mam nadzieję, że te również tyle nam dadzą. Byłoby przynajmniej bardzo miło.
I have my hands full with the magistrate Leander. I know he's corrupt, but his ties to Flavius put him above the law.
Then let us sever those ties.
Easier said than done. He's either threatened or bribed anyone who would stand against him. Simonides could help us if he wasn't such a drunkard. He was at Leander's villa last night and hasn't returned home.
I could look for him.
Excellent. Then I'll petition the other magistrates. Try the tavern or the brothel southwest of the arena for our wayward friend. We'll meet back at my house. It's the only one with a large terrace on the main street.
Znajdź urzędnika, okej. A, przebywa w pobliżu tawerny, bo z tego co mi się wydawało, to ten gościu podawał tak jakby dwie lokacje, gdzie on może być. Jeżeli będzie tam, no to jak najbardziej mi to pasuje. Więc tak, wszystko mam fajnie podnawiane, jestem naszykowana na każdą walkę, nawet z bossem. Drachm dużo nie mamy, coś koło 1000 tak mi się wydaje, bo tak z 3 odcinki temu ulepszyłem sobie łuk, ten trujący, ten taki legendarny. Więc zobaczymy, jak będzie się spisywać w niedługiej walce z bossem.
Are you Simonides?
Ow, my head, why are you shouting?
Diocles sent me to find you.
Tell him I'm dead.
We need your help with Leander.
That demon is the one responsible for my befuddled mind and evacuating bowels. I'm sure someone spiked my wine.
I'm sorry, but I have to take you with me.
Bacchus and his nymphs be buggered. You, sir, are a fury sent to punish me. If I expire on the way, it's on your head.
What is your name, torturer?
Bayek.
Egyptian?
Yes. Diocles said you met with Leander last night.
A party at his villa. Everything was flowing. Wine, women, boys.
Sounds
Ipthos lost his toga. <laughs>
fun.
Fun? A mission. On a mission.
Did you find anything?
Oh.
Simonides? Are you all right?
No! Curse you, son of Ra!
Kusi mnie bardzo pójść na misję z bossem, bo jednak ona mnie tak ciekawi. Ale może za ten jeden poziom tam się przejdziemy. No i to chyba było tutaj, tak? Tylko jak ja mam niby tam z nim przejść? A, no przecież tędy. Bo to jest ten taras, który wychodzi na tą ulicę.
Hera, mother goddess. Simonides, are you drunk?
No tak troszeczkę może.
I won't ask where you found him, Bayek.
On the street, some fool moved the brothel.
Did you find anything at Leander's villa?
Papers, records of bribes, treasury theft. His guards caught me before I could take them. I convinced them I was simply inebriated.
A stretch, indeed, Simonides.
So the evidence is there. I just need to take it.
We would be forever in your debt. But why would you risk your life to help us?
Because those who abuse their power should be removed, and the people freed from oppression, Egyptian or Greek.
Ah, well said. Our friend Bayek reminds me of Cicero.
The villa is east of here, surrounded by vineyards. We will gather the other magistrates at the Temple of Apollo. Find us there when you secure the evidence. Fortuna smile on you, my friend.
Aha, to fajna posiadłość. Kilometr ponad stąd. Jedyna szybka podróż to jest tutaj. Przy okazji może tam odkryjemy ten znak szybkiej podróży kolejny, w sensie punkt widokowy, bo jednak w tamtej okolicy mamy chyba z dwa zadania poboczne, jeżeli się nie mylę, więc byłoby też dobrze to zrobić. O, to jest to miejsce, gdzie chyba było to takie kolorowe zadanie poboczne. Z tego, co sobie przypominam. W sensie to zadanie poboczne takie pomarańczowe chyba. W Odysei to były chyba zapomniane greckie mity. I jeszcze tutaj kogoś mamy.
Whoa.
How shall
I sing of thee, brightly shining one.
Bardzo ciekawe, że ci mieszkańcy mogą tak sobie normalnie tutaj żyć i robić sobie jakieś tam podstawowe rzeczy.
Whoa.
Ciekawe, jak to akurat wygląda. To najbardziej mnie boli w tej odsłonie Asasyna, że nie mamy w ogóle kwestii dialogowych do wyboru.
Whoa.
Wszystko się dzieje niezależnie od nas. W Odysei było sporo dialogów, z tego co pamiętam. W Valhalli chyba najwięcej mam wrażenie, bo tam mieliśmy tak dużo postaci i z każdym chyba zaczynaliśmy jakąś rozmowę, która no albo się toczyła chwilę, albo trochę dłużej.
Whoa.
A i tak w porównaniu do Cyberpunka, którego aktualnie sobie ogrywam, jak to nagrywam, w sensie jak sobie gram jednocześnie w Origina i Cyberpunka, to powiem, że tam w Cyberpunku to już w ogóle tych kwestii dialogów jest tam nasrane.
Whoa.
I akurat fajnie, bo przynajmniej jest jakiś wybór.
Whoa.
Czy to jest tutaj obok punktu orientacyjnego? Bo tutaj coś było, ale już nie wiem gdzie.
Best not to draw attention here.
Może jakoś tędy wejdziemy? No oczywiście, że nie. Może tędy? Teraz tędy. Czemu jak on siedzi, tego nie mogłem zabić? Mi się...
Bribery, expensive parties, and missing money from the treasury. This is the evidence that Leander is corrupt. But what is this about Diocles? A coup. I should warn Diocles. He could be in danger. Party orders to his slave. An expensive gathering.
100 tysięcy to kurde, to aż tyle drachm? No ciekawe. No dziwne, że ja go jak siedział nie mogłem zabić, to było tak bezsensowne.
A lot of complaints from the people. No one seems happy. Is Leander paying prostitutes for pillow talk?
O! Nie będzie, że tego typa spróbujemy również elegancko zabić. I przy okazji przejdziemy się do tamtego punktu widokowego. Spodziewałem się, że on jest jakoś bliżej usadowiony. Fajnie, już będzie, że tam jakoś przejdziemy, bo jednak kurczę, w tej okolicy, z tego co widziałem, to były jakieś zadania poboczne jeszcze do zrobienia. Naprawdę nie przejdę. Naprawdę nie przejdę. No.
Oh, tak to denerwuje. Jak już się naprawdę walam ci wszyscy ludzie, no. Spokojnie można normalnie punkt widokowego sobie zaliczyć. No i czemu ja przez niektóre krzaki w ogóle przebiec nie mogę? To jest taki bezsens też czasami. Przynajmniej ten punkt widokowy sobie zaliczamy. I jest elegancko. Dużo winnic chyba, albo jakichś, nie wiem, innych upraw. I akurat ładny widoczek na chyba Morze Północne, tak mi się wydaje. Wzrosła percepcja senu, bardzo dobrze. No i tyle. I nic tutaj nowego nie mamy, a za to mamy tutaj jedno zadanie w tajnej służbie. O, to mi się przypomina cytacik, który był w ostatnim odcinku, jak właśnie... Jak nasza żona się nazywała? Była żona w sumie już. Aja chyba, tak, Aja. Mówiła, że będziemy służyć w tajnej służbie. Czy w woli tajnej służbie? Coś takiego tam było na temat tego nowego bractwa asasynów. Więc ciekawie się zaczyna, na to wychodzi. Nie zbytnio ile expa mi brakuje, ale mam nadzieję, że to już będzie koniec tego zadania, to przynajmniej zobaczymy, ile mi brakuje i zaczniemy na to wychodzi, że kolejne zadanie w tej Cyrenejce. Możliwe, że nawet tamto w tej tajnej służbie, bo mnie tak ciekawi. Mało raczej to dzisiaj też zrobimy. Szkoda, że te wszystkie zadania teraz mają pułap 3000 expa, chociaż może trafi się jakieś cięższe, które zapewni nam, no tak 4,5, może 5. To by mi się naprawdę...
How long do we have to wait?
Leander said to count to 100.
Oh, have you been counting?
No. Have you?
Jove's beard. Everyone's probably dead
Bayek will find the evidence.
You don't know that.
Diocles! It's a trap! Leander's attempting a coup!
So, here you all are, plotting against me.
You will answer to the people, Leander.
My Roman friends would beg to differ.
Aha.
Bayek, we must protect the magistrates.
Mhm.
Demon Leander, these men are unarmed!
Mhm.
You saved my life, my friend.
Praxilla would not have forgiven me if I had let you fall at Leander's hand.
Why would he do this? Was his lust for power so consuming that he would commit murder?
I've seen men do worse for less.
We are only alive thanks to you, Bayek. Cyrene deserved better than him at her helm.
I know you will lead them well, Diocles.
No.
I wonder how Diocles is faring.
Przecież Diokles jest obok mnie, to jak ma się niby miewać? Przecież ta kwestia dialogowa była kompletnie bezsensowna. 2, 4... O, tutaj mój wraca mojego... No to już zadanie widziałem. No i oni <laughs> dostałem 4,5 tysiąca expo za to zadanie, trochę aż mnie to zatkało. A no dobrze, no to wrócimy się do tamtego miejsca, gdzie byliśmy przed sekundą praktycznie. I powiem, że akurat fajnie, że tak te zadania pykają ładnie. Możliwe, że pod koniec odcinka zrobimy próbę Anubisa, albo Sobka, albo Sekhmet. Już nie pamiętam, kto jest aktualnie dostępny w tych wyzwaniach. Ale spróbuję zrobić to zadanko, bo mnie bardzo ciekawi, jeżeli chodzi o samą nazwę. Plus, mam nadzieję, że będzie szybkie. Byłoby bardzo dobrze.
Μουρίας παρασκευάσματα τούτα
Zostało na niebie jeszcze te zadania z tymi kolorkami, ale może je zrobimy po podwyższeniu poziomu, bo jednak one są na te 40 poziomy. To tam mogą się pojawić przeciwnicy na 41, 42 poziomie i tam wiadomo, już będzie obóz rebeliantów. No to... To znaczy obóz wroga, gdzie będą rebelianci uwięzieni. Więc to już mi trochę nie pasuje. Aby to nie było jakieś bezsensowne, ciągnące się zadanie, ale zobaczymy, bo wszystkiego mogę się tutaj w sumie spodziewać, mam wrażenie. Rzymski fort, okej.
I should be cautious around here.
Możliwe, że po tym zadaniu będziemy mieć ten 39 poziom, upragniony w pewnym stopniu, ale bardziej tak czekam na ten 40, bo to będzie jednak taki kamień milowy, można by powiedzieć. No, skoczysz.
Tibi ave, ibi manere.
O, zajebiście.
Esse sanguinum a sepulcrum!
Nie, że tutaj krokodyle, lwy, czy co słyszę dookoła, ale nie podoba mi się, chociaż to będzie darmowa skóra.
Going to kill you! Time to rest in peace, vermin. How goes your day?
Sir.
Ου απίντης, ου οικούεις, λαμπρό της ψυχής τε και ευδολμίας σου, ω Θεοί, επικινδύνως έξω ή αυτό θυμήνω.
How goes your day? I won't forget you, dog!
Jezu, bo to zadziałało, to są... Chcę zrobić. O nie, nie działa. Już nie działa. Cholera jasna. Chciałem go zrzucić, bo pamiętam, że można było zrzucać ciała. A już nie wiem, czy to było w Valhalli, Odysei. Nie mam pojęcia. A może tędy po boku dam jakoś radę zejść. Jednak z takiej wysokości tak się spierniczę, to dopiero będzie.
Nie, tutaj jest taka net idealna półka, bym powiedział. Nie no, pięknie to wszystko poszło. Rzymski fort, jeszcze dalej jest...
You are Hati, yes?
I will not ask how you knew, but for the future of Egypt, we must flee. How did you find me, Medjay? Did the spy master send you?
The Centurion's list led me here.
O, to o niego chodziło w tym liście, faktycznie. To było chyba 2 odcinki temu, albo nawet odcinek temu.
You have the list? The names of the Shrouded Ones in Cyrenaica?
Yes. You and another of Apollodorus' agents survived. I freed him from the barracks in Balagrae.
You have done Egypt and Apollodorus a great service, Medjay. Amun-Ra reward you.
O. Okej. 39 poziom, bardzo dobrze. Obrażenia i zdrówko na jeszcze wyższy poziom skoczyły. Punkt zdolności. Powinien mieć już chyba 2 albo 1, już nie pamiętam. A to tak. Tutaj został nam 2, 4, 6, 8 zadań. Więc bardzo fajnie, 8 zadanek. To chyba nic tutaj więcej nie powinno być. Więc ja chciałbym możliwe, że udać się do zadania pod tytułem Próba Sechmet. Pozostały 3 dni. 250 drachm i 1000 expa. Plus zadanie? Okej. Ciekawe. Mapa. Gdzie to jest? O kurde, czy to jest na największej pustyni na samym dole? No tak. Mam szybką podróż jakąś? Bez jej, że naprawdę nie mam szybkiej podróży tutaj. Ja pierniczę, no to są jaja jakieś. Jak ja mam się niby tam przedostać, tak szczerze? No, naprawdę? To muszę z Krokodilopolis przypłynąć tutaj? Nie no, może z Euchemii. Z Euchemerii? Marii? Nie wiem. Dziwne są niestety tutaj te nazwy. Że ja tam naprawdę żadnego punktu szybkiej podróży nie mam. Ale przynajmniej fajna walka z bossem tam możliwe, że będzie. Przy okazji przydałoby się tam jakiś punkt widokowy odkryć, ale tam nic nie było na tej mapie. No właśnie tego się obawiałem, że tam jest taki dystans, że naprawdę. To chociaż sobie wezwiemy wierzchowca i tam się przejedziemy dzisiaj. No, nie spodziewałem się, że to zadanie w tajnej służbie będzie takie szybkie. Ale dobra. Mniej więcej wszystko mam tak, jak chciałem mieć, czyli tak, dużo strzał, to mi pasuje, bo to chyba będzie walka na dystans, tak mi się wydaje. Myślałem bardziej nad próbą Sobka najpierw, ale ona jest niestety na 43 poziom. I za to wychodzi, że będzie jeszcze próba Anubisa, która będzie, nie wiem, na 46 poziom na to wychodzi. Jeżeli tak, to jest problem. Chciałem dzisiaj tą próbę Sechmet zrobić, tylko że ten dystans jest tak ogromny, że no naprawdę dla mnie to jest po prostu śmieszne. Jak przesrany dystans trzeba tam przebiec. No i niby niepotrzebnie odkrywałem ten teren, bo jednak żeby zrobić tą próbę i tak musiałbym go odkryć. No i oczywiście tam żadnego punktu szybkiej podróży nie było.
Niestety nie mam jak tam się przenieść. Pamiętam, że chyba w Valhalli był jakiś program, czy jakieś rozszerzenie, które pozwalało przenieść się w pewnym stopniu szybką podróżą do miejsca, które mieliśmy oznaczone na mapie znacznikiem. Ja tego nie używałem, bo podobno czasem postać się bagowała, zapadała pod mapę, teren się nie wczytywał. Jakieś tam inne nieścisłości niestety z tym były. A szkoda. No to wydawało się być zajebiste usprawnienie. Tylko że no kurczę, to było trochę oszustwo, no bo jednak nie bez przyczyny są znaki szybkiej podróży porozmieszczane. Żeby ktoś sobie podróżował teleportacją nagłą. To jest dla mnie trochę dziwne. No i nie wiem, teraz przyspieszymy, nie przyspieszamy. No i to jest akurat dziwna sprawa trochę. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo Sechmet jest na 40... Nie no, jeżeli to rośnie co 3 poziomy, no to w takim razie Anubis byłby na 46. A 43 poziomu raczej nie uda mi się wbić, chociaż kto wie. Możemy spróbować tego sopka. To wydaje mi się, że musiałbym wbić 40, 41. Zostało mi 8 zadań w Cyrenejce, więc spróbowałbym może w przyszłym odcinku, jeżeli dzisiaj zrobimy tą Sechmet, w przyszłym odcinku spróbowałbym porobić trochę tych zadań pobocznych. Chyba przez najbliższe 3 odcinki będziemy robić głównie zadanie poboczne pod expa. Możliwe, że jeszcze te kolorowe znaczniki na mapie zrobimy. Jeżeli te zadania oznaczone pomarańczowym wykrzyknikiem, bo one chyba powinny dać nam najwięcej expa. Bo jednak, kurczę, musimy trochę przyspieszyć z tym expem, bo ile tutaj mamy już próg? 23 tysiące. A zobaczymy może na YouTubie jakiś poradnik do tych wszystkich walk, jakiego poziomu potrzebuję. A potem to są zadania, które można robić po skończeniu w pewnym stopniu wątku fabularnego, bo jednak przed skończeniem gry raczej mało możliwe jest, żebyśmy mieli tak wysoki poziom. Chociaż kto wie, ale ciekawy akurat pomysł z tymi wydarzeniami sezonowymi. Znaczy jakimi tam sezonowymi? No, eventami, które mają dany czas aktywności. Chociaż to jest bezsensowne, no bo dają nam dwa bossy na tydzień, potem jest nowa rotacja i dają nam znowu dwa bossy na tydzień, tylko że inny. No i to jest trochę bezsensowne. Plus do tego dostaniemy jakieś zadanie za pokonanie tej Sechmet. Zadanie niebieskie, więc to chyba nie będzie jakoś wybitnie fajne zadanie. I do tego też dostaniemy 250 drachm i 1000 expa tylko. Jakby nam dało 10 tysięcy expa, kurde, ale bym się cieszył. I co, i to będzie walka na pustyni? Ale to jest przykre, że tutaj jak wjeżdżamy na te nowe tereny, to nie mamy żadnego znacznika szybkiej podróży, tak jak w przypadku miast. To według mnie byłoby zajebiste. Przy okazji zobaczę, ile mam tutaj... O, ekwipunek. Zdolności. Jeden punkt umiejętności, no to gówno z tym zrobię niestety.
Ale dobrze, powiem, że akurat kurczę, no fajnie jest ten teren Cyrenejki, bo te zadania poboczne wydają się tam być akurat wybitnie szybkie. Chyba że akurat mi się takie szybkie tam trafiły, a reszta zadań będzie trochę wymagało czasu. W następnym odcinku spróbowałbym robić zadanie, które jest koło areny, bo jednak tam wydaje mi się, że będzie trzeba jakiś pojedynek odbyć i też jakieś inne zadanie chyba tam było. A tak, ku chwale czy chwała komuś tam, które mam w dzienniku aktywne jeszcze, bo o nim trochę zapomniałem, a ono polega chyba na odwiedzeniu areny w Cyreni, tak mi się wydaje. Pokusa chwały. Właściciel areny w Cyreni, no właśnie.
Whoa.
2,5 tysiąca expa tylko nam to da, więc trochę mało. I mamy usterkę Animusa. Usterki Animusa w Valhalli wyglądały trochę inaczej. Bardziej na taki znaczek sus, bym powiedział. I dawały nam układanie puzli w pewnym stopniu. W zasadzie zbieranie informacji tutaj, walki z bossami, jak najbardziej.
Whoa.
Oby był zapis gry, <laughs> chciałem powiedzieć, bo inaczej się zdenerwuję. O cholera, jasna. Brak amunicji, zajebiście.
Bear that.
No nie, strażniku jeszcze wysyła? A i nie mogę jej atakować teraz, okej. A, bo ci strażnicy to jest jej życie, dobra. Już widzę, już widzę. Okej, akurat fajny sposób. I ona sama siebie może też atakować, dobra. Pozbieramy sobie trochę amunicji. Nie no, zajebiste to jest akurat. Kurde, ale fajna zabawa. No bo odpalanie nic jej nie robi niestety. Spróbujemy może... O! Chyba z jakiegoś pola. O kurde, ogniowego uciekłem. Dobra, kolejna faza chyba. No, przyzywa kolejnych chłoptasiów chyba. Albo panie, zależy chyba. Dobrze, że nie mają tarcz, póki co. Ale ciekawe, że oni są w pewnym stopniu jej życiem. Zajebista sprawa akurat.
Nie no, jeżeli te walki będą tak wyglądały, to już poczekam te 3 dni i sobie zrobimy ostatniego bossa, czyli Anubisa. Chciałem powiedzieć Animusa. Nie wiem, czy ona w ogóle nie dostaje obrażeń, jeżeli nie trafię w ten punkcik, czy jak to wygląda? Chyba nie dostaje inaczej. O, już się pojawiają ci ciężsi. Dobra. Tego nadziewamy. Nie ma dalszych. A, bo go zabiłem, okej. O, cholera, już się życie trochę kończy. Szkoda, że nie mamy jakichś takich apteczek. To byłoby, kurczę, tak fajne. Jeszcze sobie zbierzemy tutaj amunicję. Ciekawe w sumie, jakie zadanie za to dostaniemy. No, końcóweczka chyba już. Albo już umarła? O! No i zrobione.
That wind. Sandstorm coming.
A i kolejne to zadanie, tak? Próba Sechmet. Tak. <laughs> Znowu mogę to zrobić? Nie no, to jest to samo. I da nam znowu zadanie. Więc na to chodzi, że próbę Sobka będzie trzeba jeszcze odbębnić. No zobaczyłbym może przewodnik dusz. O kurde. Zdrowie przy zabiciu. Zajebiście. Przy okazji, no trochę tego dostałem tutaj. Do wywalenia. Przyda nam się akurat żelazo. Nawet nie wiem, czy przypadkiem, mając aż tyle tych przedmiotów do usunięcia, nie będę w stanie sobie czegoś ulepszyć. O, chłopskie berło out. Tutaj to też. Chyba tyle. Tarczy. O, mam tutaj te lepsze tarcze. To wolę sobie te powywalać, a te z zadań sobie zostawić. Na wszelki wypadek. Trochę tych łuków mam, to nie będzie w ten wywalony ten. To... Trochę drewna też chyba powinienem dostać, tak mi się przynajmniej wydaje. Deszcz strzał, to co ma akurat takie gówno łuki. Chyba tyle. Jak to mają teraz składniki? No, skór by mi brakowało jedynie. No tak, skórek, no i tyle. Więc powiem, że kurczę, ta próba Sechmet <laughs> była zajebista. Więc na to wychodzi, że w następnym odcinku będzie trzeba sobie podekspić trochę konto, aby móc stanąć przeciwko Sobkowi, bo jednak on ma tam 43 poziom, więc musiałby mieć najlepiej 40, aby było no po prostu łatwiej. W następnym odcinku.